Dzień się budzi, noc truchleje. Złomik z magnesu. Znowu muszę jechać zawieźć, chociaż dopiero byłem. Większość jest z magnesu, ale nie wszystko. Także ja jadę to spieniężyć, a was zapraszam na e, połowę magnesem, bo byliśmy z Tomkiem akurat. No i jak widzicie, działo się, a to nie jest wszystko. Zapraszam. Ty jak ładnie, nie? Grają. <laughs> Słuchajcie, dzień dobry, którą mamy szósta zero pięć. No my już po kawuni z Tomkiem. Siema Tomek. My się jeszcze nie widzieli, nie? No wiadomo. Przywiozłem go autem, ale jeszcze się my nie widzieli. Yy... N C P C, w której ręce mam na pewno dziesięć groszy i pięć groszy. Czyli piętnaście groszy już zarobione. Yy, Tomek znalazł już nawet jakieś leki nie z Bożej apteki. Yy, I co? I jedziemy na magnesiwo. Ja dzisiaj jestem z Tomkiem w miejscu, gdzie byłem z Bogusiem, ale wtedy to było do pasa. Z Bogusiem, z panem tatą. Oczywiście Boguś pozdrawiam. I tu było do pasa, a teraz jest do kostek. No ale to może i dobrze, panie Tomku.
Zobaczymy.
Nie? No. No to lecimy.
Ty, ale no tam, tam jest troszkę.
Jakiś ptak, wrona, kruk czy inny gawron drze japę. Tak, Tomek mi zrobił takie, widzicie? Tomek, kurde, lubi zaskakiwać. Taką szeklę mi nałożył. Nową linę. Mówi masz. A ja mówię dziękuję. <laughs>
Musi to jakoś wyglądać, kurwa.
No.
O kur...
No patrz, jest pierwszy kawałek łańcucha. Tu są jakieś cegły, tu ogólnie coś się działo, dlatego... O, zobacz, już jest. Ja tu wtedy byłem styczką, a gwoździe. Styczką, dlatego postanowiłem, żeby tu wrócić, ponieważ tu nigdy nie był taki silny magnes jak Basia właśnie. No i... O, Tomek już ma A G D. I warto przegrzebać to miejsce pod kątem A G D, znaczy tfu, pod kątem złomiku, który siedzi głębiej, prawda? No i zobaczymy, zabawa o świcie. <laughs> No są jakieś takie... O, tutaj znalazłem w ogóle tą e, gumową nakładkę na S D K F Z, czy jakoś to się tam nazywało.
O, to na gąsienicę.
Tak jest. Patrzcie to, no, wałóweczka jakaś się trafiła. Gwoździorkowa. Tomek ma, no to jest na wampiry. O kurde. Patrz, no ty, ja też, zobacz, gwóźdź kolejowy wyszedł, taki dobrze zachruściały. Byli we wsi kolejarze, no to palili podkładami, nie?
Był przydział, jak dobrze pamiętam, starzy kolejarze opowiadali, dwa te, dwa podkłady yy, rocznie chyba, takie stare ściągane przy remontach.
Tak. Szkło na magnes, no. Grzeje.
Latem yy, właśnie ten, bo Tomek pyta, czy można było palić tym. O, też mam, patrz, dwa gwoździe naraz.
A taki nóż.
O, i ten. Chodzi o to, że olej kreozotowy to jest rakotwórcze świństwo i jak jesteście na przykład na stacji kolejowej latem zwłaszcza, to jest taki bardzo specyficzny zapach, który ja też uwielbiam, ale nie wdychajcie tego nigdy, ponieważ to jest rakotwórcze. To ścierwo jest rakotwórcze po prostu. A ja chyba widzę, panie Tomku, A G D, ale widzę też, że tu jest grubo, jeśli chodzi o szkło. Jest piwerko, tu jest szkiełko, tu jest A G D, o, jest jakaś misunia. Ale zobaczcie tutaj, co się wyprawia. O, tu jest normalnie zwałóweczka szklana. Tu jest, patrzcie, puszeczka i A G D jakieś. Szczęp. I tu też jest chyba A G D. Ja. O, jest pierwsze poważne A G D, panie Tomku. Normalnie garnek, ale on jest czymś zatkany. A czym ty jesteś zatkany? Nie wiem, innym garnkiem jest zatkany. My go otworzymy, żeby powierzchni magazynowej nie zajmował za bardzo. Do niego napchamy. Coś Artura tu przyciągnęło. O, Tomek, zgadnij, jaki kolor ma ten garnek. <laughs> Wcale nie jest niebieski. O, jaki piękny. Opór jest. Trzeba dźwigać. Połączenie kolejówki i uchwyt z wiadra. Fajnie. O. Co my to mamy? Ucho. Tu jest jakiś grubas. Coś żeliwnego złamanego. E, ko koło od roweru i, i garnuszki. W płytkiej wodzie widać wszystkie kształty. Tam coś jest, jakiś chyba czajnik. Szmata na brzeg. Nie wziąłem z auta, kurde, tej yy, torby na śmieci. Niestety, ale tutaj i tak widzę, że jedno to by było za mało. Tu coś jest, ale tu nie, tutaj o jest. Pytanie, co to jest?
O, A G D. To nie był czajnik, tylko misunia jakaś chyba. No to do wiadra. Wiadro pełne, ale nic nie waży. <laughs> Zamącimy sobie wszystko. O, patrzcie. Tomek chyba podkowa. Ja. Podkowa jaka. Kurde, treściwa. Treściwa podkowa, fajna. A tu jest garnek pod tą folią. O właśnie tu. Wiadro nic nie waży, jest pełne, kurde. Chociaż czy ja wiem, że nic nie waży? No waży. Zaczynamy drugie wiadro. Zobaczcie, ile tu jest szkła. Ale tu i tak trzeba wrócić, także. Tylko z siatkami. Tomek idzie w dół łękawki. Ja wyjąłem hutę szkła orzesze, a Basia wyjęła resztki koła, które wcześniej gdzieś tam liznęła, że tak powiem. Także jest tego więcej, ale to jeszcze pełne koło nie jest, także gdzieś powinno być więcej. Tomek mówi, że szerszenie gdzieś tam szumią, bzyczą. Wolałbym nie. Ja w tym czasie mam żeliwnioka pyszny i coś bardzo współczesnego, czyli taterka z tego roku. Wygraj cztery taterki. Patrzcie, my kurde na magnesie, a Tomek ryby łowi. Co to jest? Okoń? Tam jakieś małpy się w ogóle po drzewach rzucają. Kleszcz, poka. Ale duże, no. Kurde, w takiej małej rękaweczce takie ryby. Aż mi się przypomniało, jak na Mazurach my łowili karaśki i babcia jej na łby ucinała, patroszyła i z tym kręgosłupem z ośćmi wszystko leciało do naszych brzuchów, kurde. A jak one chrupały. Mm. Poka. Kurde, ale bardzo ładna ryba. Bo pod słońce. Duża, nie? Przyznam szczerze, ja takiej na wędkę nigdy nie złowił. Heh. Ładna. Tomek, twoje miasto rodzinne, Bielsko, z jakimś gawronem, kurde. <laughs> No właśnie się śmieję. Jest jakiś oreł na tym. Na yy, sztymplu. Dzień bez zawiasa, dniem straconym ze starych pięknych drzwi. Dno wiadra zawalone złomem, ale nie ma się czym pochwalić tak naprawdę. Nic specjalnego, po prostu złomik.
Jeszcze jeden gwóźdź, ale stan igła, kurczę. Bardzo ładny. Na targ starości. Coś jest grubego, panie Tomku. Coś jest grubszego. O, tylko co? Pytanie. Jakaś coś tam i blacha taka ładna. Elegancko. Chciałem tylko Tomka wyprzedzić, ale Baśka się tu przykleiła do czegoś. No i co? O, se pierdnęło. Idzie. O, jaki piękny.
Literka?
Żuberek wypukany, kod kreskowy cały, czyli prosto z Łękawki leci jako dziesięciogroszówka do Lidla. Tu jest za głęboko, tu jest piekielna głębia. Przeszedłem brzegiem, a na brzegu kto leży? No garnuszek leży. Dropsy znalazłem, zakłady wytwórcze w Gliwicach spałem, ale bez dropsów niestety, ale za to z popiołem. O, takie fajne, tu jest ten otworek, żeby drops mógł wypaść. Pyk, ciach, ciach, super sprawa. Łopanie, zawias wyszedł od stodoły. Wow. Piękny, u mnie już praktycznie pełno. Garków nawaliłem, żuberkami kurde dosadziłem i zrobiło ból, ból, ból. I mamy kolejnego pysznego. Tam jest tak głęboko, o tu, że Tomek przejść nie może. No właśnie. A tu mamy... Ty, to jest tłok aluminiowy.
Tak.
Wi- widzi ty to? To z czołgu, nie?
Nie wiem z czego, ale duży. Ty to tam, to co jest tam wystaje z brzegu, to też nie jest to samo? Co tam było?
A ja nie wiem.
Trzeba popatrzeć.
Musisz się tam cofnąć, panie. Tyle co powiedziałem do Tomka, że chyba nie ma sensu chodzić tu w tych kamlotach, a on mówi, jak nie ma. No i patrzcie. No właśnie, nigdy nie mów nigdy, kurde.
I pięknie.
Ja, weź to też odczep. O, tego, opa. Znoszę już wiadra. Właśnie przyszedłem po to, które tam stoi i to tu buteleczkę. Ale oczywiście na włożenie Baśki do wody. I już dwa gwoździe. A przecież ja tu przed chwilą chodziłem, prawda? O kurde, Tomek znalazł siekierę. O Jezu, wywal się.
Spokojnie, spokojnie.
Po zaginionym drwalu.
Ale kurwa,
No. I my tu byli przed chwilą. Trzy razy tędy przechodziliśmy. Tak to właśnie wygląda. Tomek wydał z siebie właśnie okrzyk radości. <laughs> Wszystko mu się wywaliło. No tak to bywa na magnesie. Idziemy tam, tam. Tam kiedyś z Tomkiem trafiliśmy miejscówkę. I tutaj krajuszkiem pola osiemdziesiąt kilo my przytaszczyli. To była wyprawa. O, idziemy. Może coś znajdziemy. Jest kładeczka. I widać, że chyba dawno nikt tędy nie szedł. No to zobaczymy. Jeszcze stoi, panie Tomku.
Ale kurwa, powiem ci, że tu jest głęboko.
To co? Hop, siup? No chyba jest głęboko. Hmm.
Raczej jest.
Sprawdzimy to. Albo inaczej, sprawdźmy to. Czy jest głęboko? O, żaba. Żaba, czy tu jest głęboko? Ona nie wie, bo ona pływa to. O panie. Tu jest popas. O panie. Tu jest popas. <laughs> Ale nie wejdziemy raczej. Kurde, no ale jaja. Patrzcie, co się dzieje. Ciach. Pionowo w dół. Ciach. Dotąd, Tomek. No do pasa. Idealnie do pasa. To co? Będziemy się kładli na tej kładce i linę moczyli chyba. Telefon do Tomka przemówił. Nie wiadomo, o co chodzi, ale złom jest, ale tu jest, kurde, metr osiemdziesiąt w dół, słuchajcie. Dosłownie metr osiemdziesiąt w dół. Patrzcie. O, o nie, przesadzam, ale półtorej metra, no. O, patrzcie. No, złomik jest. No ale cóż z tego, jak tam się nie wejdzie. No, panie Tomku, takich połowów to Artur jeszcze nie miał. O kurde, a my mamy za krótkie liny. No. I co? <laughs> Ja pierdzielę, zarzuciłem. I coś wyłowiłem. A, i widzisz, ja też mam swoją. Ty wyłowiłeś tam, a ja wyłowiłem tutaj. Tomek jakąś lagę. Co to było? To było chyba coś żeliwnego, jak się nie mylę. Poka. O, noga od tego, od ławki. Kurde, no. Dobrze. Podoba mi się tu. Mimo wszystko mi się tu podoba. Położysz? O, panie, jest coś. Coś idzie, patrzcie. Łopata.
Ale nie tylko łopata, szpadel w zasadzie. He, kurde. No. Aż szkoda, że liny dłuższej nie ma, nie? I znowu mamy jakiś ciężar, Tomek. No patrz. O kurczę. Ale jajca. Kolejna płyta z pieca. Jakieś takieś.
U mnie takie.
Co masz fajnego? Esy, floresy, fantasmagorie. Ugh. A my bez wiader, tylko z taszkami. Z reklamóweczkami, dokładnie. Może to nie był dobry pomysł, żeby tu przychodzić, Tomek. Tomek coś ciągnie. O, podkowę masz. Podkowa i płyta z pieca za jednym zarzuceniem. Ja też coś ciągnę. Ja ciągnąłem drewno. A my nieprzygotowane. O, taka szpachelka. Szprychy z roweru. Z mosiężnymi końcówkami.
Już jest zjazd do bazy.
Ach, patrz, jaki ja mam zjazd do bazy. A, jeszcze jedna łopata. I jaka piękna spinka do drewna. O, w mordę. Ech. Ale się wkleiła Baśka. Idealnie w kąt prosty. O, kurde, Tomek. Nie odczepię. Jest. O kurde, coś się kołysze. Panie, trzymaj mnie za kaptur. Bo jak mi podle... O kurde. Jak mi pod lewą nogą... O kurde. Ty czekaj. Będziemy jak tą rzepę. Ale tam jest jakiś kotleciur. Tomek. O! No tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Ja pierdzielę. Heh. Ale miejscowa. Ależ pięknie słyszałem, jak się do Baśki coś przykleiło. Tomek, jak myślisz, co to jest? Czy to jest kolejna płyta z pieca? Och, ale powiem wam, że ja już nie mam siły tego odklejać. To oznacza, że trzeba jechać na drugą kawunię. Wiecie co, my tu jesteśmy pięć minut i tak to wygląda. O, nie wiem, widać coś. Poddajemy się. Przyjdziemy z długimi linami, to wtedy będziemy działali. Ła! Bo wpaść tutaj i przemoczyć się to jest moment. Pakujemy i spadamy.
A z wami się żegnamy chyba, co, Tomek?
Chyba tak.
Trzymajcie się, papaty. Widać jeszcze te cienie. Patrz, one układają się w serduszko. Nie. <laughs> Wydarzyło się tak, że po drodze z Nadłękawki odwiedziliśmy skup u pani Jasi w Dankowicach. Sprzedaliśmy trzydzieści cztery kilo, ale tylko grubego. Za dwadzieścia siedem złotych. Cały cienias i reszta zostały, ponieważ to trzeba przebrać, bo tu Tomek nabrał jakiś, widzicie? Podeszwy, nie podeszwy. <laughs> Tomek to jest wariat. E, nie? No dobra. Nie odzywa się, patrzy na mnie z byka, kurde. <laughs> Także jeszcze tyle zostało do spieniężenia. dwadzieścia siedem już zarobione. Trzymajcie się i papaty. Posegregowałem sobie wszystko to, co zostało. Jest ten wielki tłok, ale ja go muszę młotem jeszcze wystukać, żeby to ze środka wypadło. E, nie zważę tego niestety, bo próba mimo szczerych chęci zakończyła się tak i tak. A tu jest <laughs> za dużo, żeby złapać. Chociaż też jest ciężkie i może się to urwać. E, <laughs> ale to jest dobre, zobaczcie. To dryfowało sobie po wodach Łękawki. Wziąłem do śmieci, żeby wyrzucić. Zrobiłem tak. <laughs> A tam jednorożec. <laughs> Ja pierdzielę. O takie jaja. Tak, sto siedem kilo pyknęło. Po siedemdziesiąt groszy, dało siedemdziesiąt pięć złotych, ale mam siedemdziesiąt cztery, tam się jedna schowała, bo odkupiłem sobie o, taki świecznik na targ starości. Złotówkę mnie kosztował, także myślę, że warto było, nie?